Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś przyszedł czas, aby powiedzieć sobie kilka słów na temat nadchodzącego zjawiska lunarnego, czyli pełni w Koziorożcu. Ale wcześniej jeszcze kilka słów na temat tego, co już było. A propos zaćmienia Słońca w Bliźniętach ogłosiłem konkurs, którego nagrodą była godzinna interpretacja, czy to kosmogramu, czy to prognoza, czy to tarot, dla osoby, która skomentuje ten materiał. Warunkiem rozstrzygnięcia konkursu było osiągnięcie przez nas 10 tysięcy wyświetleń dla tego materiału. Niestety nie udało nam się przekroczyć tego magicznego progu, stąd też nie mogę rozstrzygnąć konkursu. Mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się zbliżyć do tej magicznej granicy i będę mógł kogoś obdarować godzinną konsultacją. A na razie czekamy. Przypominam o tym, że od pewnego czasu działam na Instagramie i na Facebooku. Zapraszam Was do śledzenia tych kont, bo tam publikuję materiały, których tutaj nie znajdziecie. No i poza tym możemy w bardziej bezpośredni, swobodny sposób sobie porozmawiać o tym, co nas interesuje. Ponadto przypominam o Patronite. Tam możecie wspierać moją internetową działalność, a także uzyskać dostęp do dodatkowych materiałów o astrologii. No i przypominam wreszcie o kursie astrologii, który niedawno skończyłem i promowałem tu na naszym kanale. Jest to kurs dla osób zupełnie początkujących i trochę zaawansowanych, który pomoże Wam zdobyć i uporządkować wiedzę na temat astrologii. Jeśli jesteście nim zainteresowani, to zapraszam do kontaktu mailowego, a na razie zabieram się do pracy. Pełnia wydarza zawsze się wtedy, kiedy mamy opozycję dwóch świateł, czyli Słońca i Księżyca. Słońce 24 czerwca będzie znajdowało się w trzecim stopniu i 27 minucie Raka, i to jest dłada Lwa, a Księżyc wtedy będzie w oczywiście trzecim stopniu i 27 minucie Koziorożca, w dładzie Wodnika. Czyli mamy tutaj wszystkie żywioły. Wszystkie żywioły i dwie jakości, kardynalna i stała. Mamy cztery żywioły i każdy odpowiada za coś innego. Każdy znak można przyporządkować do danego żywiołu. Jest tak, że astrologicznie dążymy do balansu. Chcemy, abyśmy mieli równie dobry kontakt z naszą twórczością, z naszym umysłem, z naszymi emocjami i z materią, która jest częścią nas. Dlatego ważne jest to, aby wyrównywać tę gospodarkę żywiołów w nas samych i naokoło. Dlatego fajnie jest, kiedy a propos takich ważnych zdarzeń mamy jakąś harmonię w żywiołach, która też pokrywa się z rozstawieniem planet i innych ważnych elementów w pozostałych znakach. Więc powiedziałbym, że jest jakiś balans w tej pełni. No, zresztą każda pełnia dąży do balansu, bo to jest opozycja, a opozycja w swojej naturze zaprasza nas do współpracy, do koordynacji.
Rak. Kiedy Słońce znajduje się w raku, pragniemy stworzyć coś, co da nam poczucie bezpieczeństwa. Stajemy się wtedy delikatniejsi, wrażliwsi. Kierujemy się ku naszej rodzinie, ku przeszłości, ku temu, co jest fundamentem naszej egzystencji. Chcemy poczuć się pewnie, tak jak w objęciach matki. Zresztą archetyp raka jest bardzo mocno związany z macierzyństwem, z opieką i z tym, co nas karmi, co nas syci. Dlatego tutaj będziemy chcieli wykorzystać twórczą energię Słońca. Co możemy zrobić dla siebie i swojego świata, aby poczuć się na właściwym miejscu? No i z pomocą przychodzi nam Księżyc, który nas oświeca. Bo pełnia to jest moment jakiegoś oświecenia. Księżyc odbija światło solarne i sprawia, że mroki nocy jaśnieją i możemy dojrzeć coś, co było przed nami ukryte. I tutaj Księżyc pomoże nam dostrzec to, czego potrzebujemy i czego nam brakuje w budowaniu naszego bezpiecznego, małego świata, który zawsze jest do naszej dyspozycji. Będąc w Koziorożcu, Księżyc pobudzał będzie nasze emocje, uczucia, marzenia i tęsknoty związane z tym, jak to bezpieczeństwo realizujemy w porządku społecznym, głównie przez karierę i funkcjonowanie w instytucjach. Tutaj możemy czuć pewne tarcia, napięcia, poruszenia, które pokażą nam, ile musimy jeszcze zrobić, aby ten świat, ten duży świat był nam przyjazny i był właściwy i adekwatny względem tego, co dzieje się w nas w środku. Bo to jest współpraca tego, co w makroskali, czyli koziorożec, i tego, co w mikroskali, rak. Ale to, co łączy te dwa archetypy, to jest bezpieczeństwo, prawda? Co możemy zrobić, aby poczuć się pewnie, komfortowo i spokojnie w tym świecie, w którym jesteśmy. Księżyc znajduje się przy ascendencie. To też jest fajne, a Słońce przy descendencie. Oś ascendent-descendent, czyli ta linia horyzontalna kosmogramu, ona nam wyznacza relację ja i ty. Księżyc znajduje się przy ascendencie, czyli przy punkcie ja. Stąd też będziemy bardzo receptywni i bardzo czuli na to, jak porządek instytucjonalny i nasza kariera wpływają na nas, na nasze poczucie bezpieczeństwa. Z kolei Słońce, będąc w siódmym sektorze, sektorze relacji, sektorze wagi, będzie pokazywać nam, ile możemy stworzyć razem z innymi. I że nasze bezpieczeństwo też jest w jakiś sposób, nie chcę powiedzieć uwarunkowane, ale współtworzone przez innych. To jakich ludzi wybieramy, to kim się otaczamy, komu dajemy dostęp do siebie, kogo zapraszamy do swojego świata i z kim pragniemy budować ten świat. Więc myślę, że bardzo ważne dla tej pełni będzie Ujrzenie tego, jak pracują i funkcjonują zależności w naszym życiu, między nami a naszymi partnerami, między nami a naszymi współpracownikami, między nami a tymi, których przysyła nam świat. Co możemy razem stworzyć, aby ten świat w porządku społecznym, instytucjonalnym był nam przyjazny i aby każdy mógł poczuć się tutaj bezpiecznie. Bo Księżyc, będąc w duadzie wodnika, zaprasza nas do szukania rozwiązań generacyjnych, tego, co dotyczy kolektywu, ludzi, którzy doświadczają współczesności z nadzieją na jakąś przyszłość. Stąd też te lęki, frustracje, obawy, które będziemy przeżywać, one będą jakimiś symptomami czegoś, czego i inni doświadczają. Przypominam o tym, że Księżyc, on łączy nas z ludźmi. On sprawia, że możemy poczuć się częścią jakiejś całości, rodziny, narodu. Więc pomyślmy o tym, że to, co my przeżywamy, może być również udziałem innych. Oni też mogą tego doświadczać. I jako że Słońce znajduje się w siódmym sektorze, czyli sektorze innych ludzi, w raku, to Słońce zaprasza nas do tego, aby stworzyć coś z innymi, co da nam dobry fundament dla naszego działania. Tylko żeby móc coś stworzyć z innymi, to najpierw trzeba uznać zależność, relacje z innymi. To, że inni mają coś, czego ja nie mam. I razem możemy stworzyć coś, czego jednostka nie jest w stanie stworzyć. Bardzo ważna pełnia, w ramach której będziemy mogli poczuć to, jak jesteśmy delikatni, jak jesteśmy spragnieni bliskości i czułości. Księżyc w Koziorożcu stara się być twardy, mocny, pragmatyczny. Stara się zacisnąć zęby i iść za wszelką cenę do celu, ale może tak się nie da. Może teraz potrzeba przeżyć swoją samotność i tęsknotę za kimś, kto może dać nam nieco ciepła, nieco oparcia. I nie bójmy się o to prosić. Nie bójmy się wychodzić z tym pragnieniem do świata, bo wtedy jest szansa na to, że ktoś odpowie. Oczywiście musimy być też rozważni, musimy być też mądrzy w doborze tych, z którymi chcemy współpracować, ale chyba najważniejsze jest to, aby zacząć od siebie, aby poczuć i uznać to, że ja pragnę. Pragnę bliskości, czułości, intymności. Pragnę, abyś otoczył, otoczyła mnie opieką. I w zamian ja też mogę Tobie to zaoferować. Fajne w tej pełni jest to, że w siódmym sektorze, czyli sektorze innych partnerstwa, są również dwie planety, które odpowiadają za tworzenie relacji. Mars tutaj w Lwie i Wenus w Raku. Wenus w Raku będzie rozbudzać naszą tęsknotę za intymnością, opartą na delikatności i kultywowaniu jakiegoś ciepła, domowego ciepła z innymi. To jest piękne. I mamy Marsa w Lwie, który nie boi się pragnąć tego, co ma dawać mu radość, tego, co jest skrojone na jego miarę, tego, co jest związane z pragnieniem szczęścia. I obie te planety, para kosmicznych kochanków, Mars i Wenus, są w siódmym sektorze, w sektorze innych ludzi. Ci inni ludzie będą przychodzić i mamy szansę się na nich otworzyć, mamy szansę być blisko z nimi. Są oczywiście trudne aspekty tych planet, bo Mars robi kwadraturę do medium celi i do imum celi. Medium celi, czyli szczyt pionowej, wertykalnej osi, wyznaczający karierę i miejsce w społeczeństwie, a imum celi wyznacza dno kosmogramu, czyli punkt, który mówi nam o naszej bazie egzystencjalnej i o naszym pochodzeniu. I Mars, robiąc kwadraturę, pokazuje, że możemy spotkać ludzi, którzy będą nas prowokowali i zachęcali do tego, aby przyjrzeć się temu, w którą stronę zmierzamy i skąd pochodzimy. I czy jest to zgodne z tym, czego chcemy, co inni mogą nam dać. Czyli twórcze, pełne napięcia spotkania, w ramach których mamy okazję dokonać jakiejś transformacji, zwłaszcza tego, co dotyczy medium celi, bo medium celi jest tutaj w Skorpionie, czyli w znaku ewolucji i docierania do istoty. Jaka jest istota naszej obecności w społeczeństwie? Po co jest nam nasza kariera? Czy próbujemy załatwić nią jakieś sprawy z dalekiej przeszłości, które dotyczą naszego być może dzieciństwa, jakichś niespełnień, marzeń, które nie miały prawa się powieść? Czy może chodzi tutaj o jakiś większy cel, który przetransformuje nie tylko nasze życie, ale i życie całego społeczeństwa, naszego pokolenia, przez co każdy będzie mógł poczuć się bardziej na swoim miejscu i będzie mógł poczuć się mocny w ramach tego miejsca. Ale to będą te intensywne spotkania pełne namiętności, także nie zabraknie ognia. To nam gwarantuje Mars w Lwie, tworząc kwadraturę do wertykalnej osi. Na Wenus jest w opozycji do Plutona. Pluton, czyli głęboka transformacja oparta na uznaniu zależności od tych, którzy są więksi, silniejsi, potężniejsi od nas, ale od których pragniemy się czegoś nauczyć. Pragniemy dostać coś, czego my nie mamy, ale co nas pociąga, co nas kusi. I ta opozycja, ona może prowokować spotkania, w których jest jakaś próba zdominowania, manipulacji, czy też nawet przemoc. Miejmy tego świadomość. Ale ta opozycja również niesie w sobie Ogromne pożądanie bliskości i kontaktu, który jest oparty na obcowaniu z głębią nas samych, z jakąś istotą, której my jesteśmy depozytariuszami i depozytariuszkami. I to my decydujemy, czy wpuszczamy, czy nie wpuszczamy. Dbajmy o granice, ale też pamiętajmy, że granice są po to, aby je otwierać, aby udostępniać siebie innym. Jak to zrobimy? To zależy od nas. Z aspektów, które mogą być również problematyczne, mamy lekką kwadraturę Neptuna do ascendentu i descendentu, co może zrodzić jakieś nieporozumienia odnośnie ustalenia priorytetów i wartości, bo Neptun znajduje się w drugim sektorze, a więc warto być czujnym i uważnym na te negocjacje, które przeprowadzamy. I pamiętajmy o tym, że z łatwością możemy projektować coś na innych, coś, co jest nasze, a de facto powinniśmy sami się tym zająć. Inni nam służą jako ekran projekcyjny, pomagają nam, aby skontaktować się z tym, czego nie chcemy dojrzeć w sobie, ale tutaj jest szansa na to, aby uświadomić sobie ten mechanizm przenoszenia czegoś na innych, co nasze. Ale mamy też fajne aspekty, bo jest trygon Jowisza do ascendentu, descendentu i do Słońca i sekstyl do Księżyca. Aspekty, które niosą ulgę, które zasilają, które sprawiają, że możemy popłynąć z czymś. I Jowisz, znajdując się w rybach, chce poszerzać horyzonty, chce nas uczyć, chce nas wyzwalać. I w momencie, kiedy tworzy bardzo dobre aspekty ze światłami i jeszcze wspiera osie tego kosmogramu, no to tworzy nam się tutaj figura zwana latawcem, czyli możemy pofrunąć z czymś. Możemy polecieć w kierunku, który da nam wolność, swobodę opartą na zrozumieniu, na poczuciu czegoś, co woła nas i co domaga się zaufania. To jest też aspekt, który będzie wzmagał ciepłe uczucia. Nie wiem, czy można mówić o optymizmie w momencie, kiedy Księżyc znajduje się w Koziorożcu, ale przecież mamy ascendent w Strzelcu, a Strzelec to jest jowiszowy znak, czyli dostrzeżmy to, co ma nam dać nadzieję. Miejmy nadzieję. Przyszłość niekoniecznie musi być powtórką z rozrywki. Przyszłość może być zupełnie nowym rozdziałem. I to nam daje Jowisz w takim znaku i w takich aspektach do reszty elementów. Przyszłość będzie na pewno inna, no bo przecież mamy kwadraturę jeszcze działającą Urana do Plutona.
Nie do Plutona, tylko do Saturna. Więc siłą rzeczy fundamenty trzęsą się, posady drżą, a my otwieramy sufit i patrzymy w gwiazdy, które poprowadzą nas ku jakiejś przyszłości. Fajne jest również to, że Merkury skończył retrogradować, będzie już wtedy w ruchu dyrekcyjnym. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś o retrogradacji Merkurego w Bliźniętach, która wydarza się w tym roku, w czerwcu, to zapraszam Was na Patronite, tam jest cały materiał, gdzie opowiadam o tym, jak przejść bezpiecznie i skorzystać z tego czasu przemian. Bo bliźnięta dają nam przemiany. To jest czas, kiedy uświadamiamy sobie, że nic nie będzie trwało wiecznie. To jest czas, kiedy musimy od skrajności do skrajności, od jednego do drugiego odkrywać to, jak bogaty i wieloaspektowy jest ten świat. Ale później, kiedy słońce przechodzi do raka, mamy szansę scalić ten świat i stworzyć sobie gniazdo, w którym poczujemy się bezpiecznie u siebie. I tego nam życzę na tę pełnię w Koziorożcu, abyśmy stworzyli swój bezpieczny świat, uznając tę zależność, jaka jest między nami a innymi, wierząc w to, że inni mogą mieć podobnie, tak jak ja. To wszystko. Dzięki za uwagę, powodzenia i do usłyszenia.